Tu Kazimierz, dzień dobry Państwu. Jesteśmy na torze wyścigów konnych w Harrington, Delaware. Pokażę tutaj. Harrington Raceway and Casino. I tam dalej też taki napis Delaware State Fair Harrington Raceway. Jest to taki tor wyścigów konnych, coś w rodzaju stadionu. To jest bieżnia, konie biegają wokół, tam są te stajnie dla koni, tu jest miejsce dla sędziów i tak dalej. I tutaj widzimy widownia tak wygląda. Tu są miejsca dla kilkaset widzów, a może 1000, nie wiem dokładnie. Nie wiem dokładnie. Dzisiaj mamy sobota, 21 grudnia. Piękna pogoda, piękna pogoda. Ciepło, 20 stopni, ptaszki śpiewają, a niedawno był jeszcze mróz, śnieg. Teraz kilka dni mamy tutaj w Delaware i Maryland cieplutko, potem znowu będzie zimno, przyjdzie prawdziwa zima. Ja tutaj dzisiaj przyjechałem ze znajomymi zobaczyć, zwiedzić kasyno. Jest tutaj ogromne kasyno. Zwiedziłem to kasyno. Bardzo interesujące. Zobaczyłem, jak ludzie grają na tych maszynach, jak wygrywają, przegrywają. Nie wolno robić zdjęć ani nagrywać filmu. W związku z tym musiałem zrezygnować, bo bym Państwu pokazał dużo ciekawych rzeczy, ale niestety się nie udało. No, skorzystałem tutaj na tym przyjeździe, bo ja nie gram, nie mam zwyczaju grać i nie wiem nawet, jak się to gra, ale stwierdziłem, że jest to bardzo interesujący tutaj pobyt.
Wyrobiłem sobie kartę wstępu bezpłatnie. Można, trzeba się tylko zarejestrować, trzeba pokazać dowód osobisty, czyli w tym wypadku ID amerykańskie. To ja mam takie ID amerykańskie w formie prawa jazdy amerykańskiego, driver license. No i po zarejestrowaniu musiałem jeszcze wymyśleć PIN czterocyfrowy. Już jestem tu jak gdyby klientem i mogę korzystać tutaj z tego kasyna. Najczęściej tu ludzie przegrywają, ale jednocześnie mogą interesująco spędzić czas. Jest bufet, ogromny bufet, który jak się uda, to pokażę, gdzie bezpłatnie można zjeść dania obiadowe, podwieczorkowe, desery, ciasta, lody. Bardzo szeroki wybór i to wszystko bezpłatnie w ramach posiadania karty wstępu, którą otrzymuje się, tak jak powiedziałem, bezpłatnie. Także to tyle. Tyle. Szkoda, że dzisiaj nie ma biegów, bo bym Państwu pokazał, jak te konie biegają. To na razie tyle. Dziękuję. Pa, pa. Bye, bye.